Mamy za zadanie zbudowanie modela motoroweru z Lego oraz nazwanie tej przekładni, która została zastosowana. Ponadto zostaliśmy proszeni o narysowanie schematu elektrycznego składającego się z dwóch żarówek i włącznika.
Sześć drużyn gimnazjalnych z powiatu brodnickiego rywalizowało w pierwszych Igrzyskach Wiedzy. Podczas konkurencji trzeba było wykazać się wiedzą teoretyczną oraz praktyczną.
Bardziej praktyczne niż teoria. Zbieżne z tematyką, która występuje na egzaminie gimnazjalnym. Tam jest dużo teorii, a my chcieliśmy to pokazać w formie praktycznej. Drużyny składają się z 8 osób, 5 osób odpowiada na zadania przygotowane przez organizatorów. Natomiast zespół drugi jest zespół trzyosobowy, który w sposób praktyczny w oparciu o klocki Lego wykonuje zadania związane z wychowaniem komunikacyjnym, byśmy mogli tak sobie powiedzieć. A więc z klocków Lego buduje motorower, ma wskazać, jaka przekładnia tam się znajduje i która to jest przekładnia. Ma następnie narysować schemat układu elektrycznego, jaki jest prosty schemat, źródło zasilania, wyłącznik, prawda, i dwie żarówki, jakie są z przodu światła białe, światła z tyłu czerwone oraz ma do wykonania prezentację multimedialną, podstawowe wyposażenie motoroweru. To wszystko jest przygotowane na okres półtorej godziny.
Uczniowie musieli także przeprowadzić doświadczenia z chemii i fizyki. Również zadania z innych przedmiotów wymagały praktycznego zaangażowania.
Było wiele konkurencji. Najpierw była biologia i chemia, matematyka, polski, języki obce, historia. I moim zdaniem najciekawsze były kalambury z polskiego. Wszyscy się świetnie bawili, nawet publiczność.
Oczywiście też były konkurencje historyczne, zgadywanie. Najciekawsza była rozpoznawanie przedmiotów, którego niestety nie wygraliśmy, bo mnie się nie posłuchano.
Za prawidłową odpowiedź zespół otrzymywał lizaka. Za 4 lizaki drużyna otrzymywała jajko z niespodzianką. Najlepszym zespołem pierwszych Igrzysk Wiedzy okazało się Gimnazjum nr 2 w Brodnicy. Na drugim miejscu ex aequo Gimnazjum nr 1 w Brodnicy i Gimnazjum w Świedziebni. Trzecie miejsce wywalczyło Gimnazjum w Górznie.